A dzisiaj będziemy robić domek w Toca Boca. No, nie cały, ale górę, przynajmniej do mojej rodzinki, bo tutaj mam rodzinkę, tu jest starsza córka, sorry, że zmieniłam, no ale... I tu jest jeszcze córeczka, i tu jest jeszcze synek, on ma okulary, bo tak chciałam. Okej. I tam jest jeszcze mama i tata, chyba gdzieś. Dobra, no to jak już no, wszystko powiedziałam, to zacznijmy. No dobra, zacznijmy. By tu dać tapetę. Może taką jak na dole. Bo ja na dole miałam taką tapetę właśnie. Do tego. I tam, no i tak. <clears throat> Po prostu. I dobra, może pierwsze zrobimy podwórko. Co na to? Podwórka. Po podwórku będzie huśtawka i domek. I do tego tutaj zrobimy może jakąś scenę, czy coś tam. Oj, spróbuję, <clears throat> już nie będę zmieniać może tej rodziny. Spróbuję, bo już no, dłużej mam rodzinkę taką samą. Dłużej już mam tą samą rodzinę. Ale nadal zmieniam, no i trochę mnie to <clears throat> trochę mnie to denerwuje, że to zmieniam tak ciągle. To więc, no, wiecie. Dobra, damy jeszcze tutaj takie rzeczy, dwie, jeszcze piłkę. I jeszcze tutaj <laughs> musimy to zrobić. Tutaj to totalnie nie wiem, co ja zrobię. Tutaj wiem, że będzie pokój młodszej córki. Albo tu jej będzie pokój. Dobra, już zrobię tutaj, niech już będzie. Albo nie, jej tutaj zrobię pokój. <laughs> Bo ona będzie mieć duży pokój, dużo ma zabawek. Więc musi mieć taki pokój.
Postaram się też nagrać jakąś historyjkę i może, jak mi wystarczy czasu, to jeszcze z wami o takim rzeczach pogadam, jak wystarczy czasu. No wiem, że teraz z wami gadam, ale dobra, coś mi się <laughs> język plącze czy coś. Teraz trzeba dać szafę. I teraz muszę dać sobie półkę. Tik. Dwie takie, y, takie drzwiczki teraz. Patrzcie, to jest drabinka, ale fajna. <clears throat> Dobra, teraz tu. Może coś stąd jeszcze weźmiemy? Ona jak coś to będzie kochała pieski, możliwe. Tak będzie, że będzie bardzo kochała pieski. Bardzo. Więc damy szufladę pieskową. Dobra, teraz damy jakiegoś może jeszcze kwiatka. Ładnego. Albo w sumie nie będę dawała kwiatków, tylko dam jednego tutaj bluszczyka takiego. I obok <laughs> jednego jeszcze. Okej. No tak to na razie się prezentuje. Jeszcze trzeba dać lampę. I dajcie, żebyście zostawili też łapkę w górę wraz z subskrypcją i dzwoneczkiem. <clears throat> Dokładnie. I to, co nie wiem, co to jest. Jak wiecie, widzowie, to koniecznie mi napiszcie. Świeciuszka, ale fajna, fajna, fajna. Dobra, ja biorę tą świeczkę. Fajna. Hej, taka roztopiona świeczka, fajna. Tej odłożymy świeczuszkę. Damy dywan. Kotka takiego. I obok damy łapkę. Dobra, na razie mi się to bardzo podoba. Nie wiem, jak... Uuu, czy wam się też to podoba, bo mi bardzo. Jeszcze damy sobie jakąś półkę. Albo jednak bez tego dywanu pieska. Damy po prostu dywan kotka. Mówiłam, że ona nie lubi kotów. No to trzeba dać przecież dywan pieska. Nie lubi kotów, to trzeba dać dywan piesiątka. Piesiątka. Dobra, jest piesiek. Teraz trzeba dać stolik z różnymi innymi rzeczami. Stoliczek. <clears throat> Teraz jeszcze krzesełko. Znaczy dwa tutaj krzesełka.
I jeszcze tutaj muszę wziąć dwie rzeczy. O, pówki. Dwie tutaj jeszcze obok. A tutaj zastanawiacie się pewnie, co będzie. Tutaj będzie... Nie wiem <laughs> czemu, ale zawsze ja miałam, robiłam w mniejszych pokojach pokój po prostu córeczki. A tutaj robiłam pokój rodziców, czy coś tam. I tak to wygląda na razie. Mi się podoba. A wam jak? Wiem, miałam dać światła. Taki śmieszny świecznik. Dobra, muszę znaleźć jakieś lampki. Te, te gwiazdeczki, żeby tutaj będą dwie gwiazdeczki pewnie. Jeszcze coś muszę dać, bo tutaj jest coś trochę pusto. Może żabkę. Skrzynię z żabką. Okej, co jeszcze ja mam jej dać? W ogóle moglibyście mi, widzowie. Bo ja nie wiem, co ją tutaj dać. Wiem, że lubi psy, ale no. Po prostu nie chcę dawać jej tutaj. Po co ludzi? Yy, taki kartonik z tym. Jeszcze może damy taką półeczkę na zabawki? Może będzie git. Może o to tutaj damy? Nie. Może zamiast tego takie? A to tutaj? Tutaj jeszcze jakiegoś kwiatka. No chyba tak to zrobię, widzowie. No przykro mi, ale ten kwiatek tutaj pasuje. No i już tutaj damy sobie bohaterkę. <clears throat> Więc to jest bohaterka tego odcinka i może serio tu usiąść? Patrzcie, może tu usiąść, ale fajna. To jest bohaterka odcinka będzie. Będzie oczywiście odcinek z tą rodzinką. Tutaj ma telefon, sobie może też grać. No i jeszcze pokażę wam jej y, rzeczy, które on... Tutaj ma jeden plecak, to jest jej. I ona ma tu mnóstwo rzeczy, a to nie jest akurat jej. E, tu ma duszka takiego. Ma jeszcze jakieś takie rzeczy.
To jak coś to te układanie, to układanie rzeczy, no. Po prostu. No i jakbyście słyszeli dźwięki jakieś w tle, to sorki. Chciałabym mieć więcej ubranek. Trochę. Jeszcze glutka jej schowam. Jeszcze tej bombkę. Miała trochę chyba więcej ubrań. Tylko co mi się wydaje, to powinna mieć trochę więcej. Dwie jej pieluszki, smoczek i jeszcze jej butelka. Smoczek, butelka i tutaj jeszcze schowamy piżamki. Dwie. O. Gdzie jest jej piżamka? Halo. Nie ma, no to jedną użyjemy. Tutaj będzie piżamka i... No, jeszcze jej tablet trzeba znaleźć. O, jeszcze jej konsola się znalazła. Przecież to też jest tutaj jest takie... To jest plecak włożony w to, o matko. Dobra, potem sobie to zrobię, widzowie, wiecie? Dobra, nie będę marnować na to filmiku. Okej, teraz tutaj. Wydaje mi się, że zrobię tutaj pokój chłopaka. Ta pyta pieskowa czy inna. Ja nie wiem, jaką mam nadzieję do jego pokoju to P T. Takie... <gasps> Tak, tak. Jest. I... Patrzcie, to jest piękne łóżeczko. Bierzecie łóżko. Yy, no dobra, i teraz jeszcze musimy znaleźć teraz tak. Znaleźć jakieś łóżeczko. To było jakieś... O, okej, dobra, może być to fioletowe, albo nie. No widzowie, wiecie co, no ja jeszcze z tym pokojem muszę pomyśleć, bo ja nie wiem, co lubi on i jakie on ma mieć rzeczy. W ogóle tutaj on ma butelkę, jeszcze to jest jego i to jest jego. I o, to jest jego. I to jeszcze piżamki dla córeczki. Nie pytajcie się mnie, skąd ja mam te rzeczy.
Dobra. Po prostu wzięłam je i tak dalej. Patrzcie, to jest połączone z tym i mogę mieć dwa slajmy. Glutek. Tutaj odłożymy glutki, a jeszcze mogę. Tutaj też się tak zrobiło. Ale fajnie, bo mogę mieć przynajmniej dwa slajmy. Sorki, mój tam mój brat tam płacze. I jeszcze pojemnik. I tu jest jeszcze jeden plecak. B dwa. Jeszcze i konsola do gier, więc tutaj ją schowamy. Okej, tutaj jeszcze takie coś. A jeszcze to ubranie muszę tutaj dać do tej skrzyni. I tutaj jeszcze chłopak ma trochę ubranek. A, i to jest jej przecież, o. Matko, dobra. To jest jej! Nie? Wiem, widzowie, że umeblowałam tylko jeden pokój. Ale już trochę długo trwa ten odcinek, z tego co mi się wydaje. Więc po prostu może nagram drugą część, albo nie będę nagrywać drugiej części, jak robię te jeszcze trzy pokoje. Bo tego po prostu nie wiem, jak to zrobić. No i tak. I właśnie, dokładnie dlatego, no, po prostu jest ciężko i nie wiem. Są jej rzeczy. To są jej rzeczy. No i jeszcze to jest tej małej. I to odłożymy. To jest jej, dla niej, ubranie. Okej, jeszcze to jest dla niej. Nie ubiera się w to, dobra. I jeszcze tutaj musimy jemu schować tablet. <clears throat> I tak, to by był na koniec tego odcinka. Jeśli wam się podobało, stawcie łapkę w górę wraz z subskrypcją. I dzwoneczkiem to na razie, pła pła. Pa pła.